Witam szanownych Państwa. Nie mam nic przeciwko innym narodowościom, nie mam nic przeciwko Niemcom. Gdy przychodzą, robi się z nimi interesy, są uczciwi, płacą solidne pieniądze za, za solidną pracę. Wtedy nie mam nic przeciwko nim. Ale gdy, jak podaje pewna dziennikarka z Wrocławia, zachowują się w sposób impertynencki, chamski, wręcz wulgarny, to wtedy zastanawiam się, czy ci państwo tylko dlatego są się tak zachowują, bo u siebie boją się y, przedstawicieli Turcji. Po, po Unii, gdyby podeszli do Turczynki w ten sposób, po, w ten sposób powiedzieli, jak do dziennikarki, zwracając się popularnym słowem na K, to ja podejrzewam, że pomimo tego, jak muzułmanie traktują kobiety, to w tym wypadku te, do tego pana podeszłoby dziesięciu panów Turków, porozmawialiby z nim tak, że nigdy w życiu już by nie obraził żadnej kobiety. I zadaję sobie pytanie, czy tak naprawdę gorszy stosunek do kobiet mają, mają tak naprawdę muzułmanie, czy tak naprawdę Niemcy? Bo Niemcy i Sowieci w pewnym... Hmm, Niemcy, przypominam, to te trenowanie przez Bundeswehrę zbiorowego gwałtu, o którym mówiłem w, poprzedni, w jednym z poprzednich blogów. Przypomnijcie sobie i zastanówcie się, czy to nie jest podobne do Sowietów? Czym te dwie nacje się różnią? Tak na podstawie tego, co mówiła ta dziennikarka, takie wyciągam wnioski. Chciałbym się mylić, ale tak jak mówię, czego Jan, ja się nie nauczy, Jan nie będzie umiał. A to już był Jan, nie Jaś. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.